Dzień dobry, krótka sonda, jedno pytanko tylko. Co pani sądzi na temat pana Janusza Korwin-Mikke?
O matko, to nie jest krótka sonda, przecież to można gadać godzinami.
Ale to jedno pytanie. A dobrze, to pani się tak wypowie tak na minutę, dobra?
<laughs> O matko, nie, no wiesz co, szczerze mówiąc to jest problematyczna kwestia, dlatego że zdarza się czasami, że mówi po prostu o mądrych i ważnych sprawach, ale zaraz wplata te swoje po prostu, za bardzo się zakrzyczy za pulta, tak? Zaczyna wplatać swoje, że tak brzydko powiem, idiotyzmy i momentalnie opinia publiczna leci na łeb na szyję, tak? I przez to ciężko się od tego tak naprawdę odbić i spróbować gdzieś docenić to, co na przykład na temat gospodarki ma do powiedzenia.
Rozumiem, czyli te rzeczy, które bardziej się w mediach przebijają, trochę przygłuszają to co ma mądrego do powiedzenia.
Zdecydowanie. Zdecydowanie. Ja myślę, że gdzieś tam, gdyby może był mniej kolorową postacią, tak, i rzeczywiście ktoś by go wziął za pyski, pewne rzeczy przedyskutował spokojnie, to może gdzieś to, co właśnie, no nie wiem, mi tak najbardziej ta gospodarka leży z tego, co gdzieś tam się odcedzi z jego wypowiedzi, to mogłoby mieć jakikolwiek sens, tak?
PR-owo ustawił.
Natomiast w momencie, w którym daje się podpuścić, to tak naprawdę już ciężko słuchać.
Czar prysł wtedy.
Dokładnie.
Znam go z autopsji. No dzisiaj to raczej nie jest osoba, która powinna zajmować się polityką.
O Januszu Korwin-Mikke, no starszy człowiek, który już swoje przeżył, no ma jakieś tam doświadczenie, wiedzę, udziela się w tej polityce, no ale mu troszeczkę to nie wychodzi. No on jest tak zrzucony na margines, powiedzmy, polityczny. No niestety wydaje mi się, że nie uda mu się w jakikolwiek sposób i kiedykolwiek wybić się w tej polityce, no przez swoje zachowania i te teksty, wie pan, które rzuca.
Czyli politykiem dobrym nie jest.
No tego bym nie nazwał, bo no, ciężko mi się wypowiedzieć na ten temat. Z obserwacji po prostu wynika moich tak, że no, nie przebije się przez tą barierę opinii publicznej, którą sobie wyrobił już na swój temat.
No tak, takie kontrowersyjne wypowiedzi i tak dalej, to wszystko echem się odbija.
No dość mocno, ale nie za bardzo się zagłębiam w politykę, wolę po prostu zająć się swoim życiem, wie pan.
No i dobrze, dobrze.
To będzie zdrowie dla mnie, no po prostu.
Nie wiem, ale go spotkałem. Całkiem miły człowiek był. Zrobił sobie ze mną zdjęcie nawet.
To on z tobą, czy ty z nim?
A on jest na Twitterze, ale jestem w tle tylko, więc on ze mną, ja go o to nie prosiłem.
Rozumiem, okej. A tak pod względem politycznym coś możecie powiedzieć, czy nie?
No, ja się zbyt nie interesuję polityką.
No,
Trochę szowinistyczny.
No, pan Janusz Korwin-Mikke to się w ogóle nie nadaje do żadnego rządzenia, mówi zawsze same głupoty. Także uważam, że w ogóle nie powinien się zajmować polityką. Do polityki powinni podchodzić ludzie raczej poważniej, no. Także jest nieodpowiedni po prostu, no.
No, dlatego się nie dostaje za każdym razem w każdych wyborach, tak?
No chyba raczej tak. Ludzie wolą raczej takich poważniejsze osoby. No ja też uważam, że po prostu, no, Za bardzo jest taki chwiejny. Powinien być bardziej stanowczy i no nie nadaje się do polityki. Są ludzie bardziej od niego mądrzejsi, którzy naprawdę nie mogą się dostać. No.
Niezdecydowane.
Czyli pół na pół.
Tak.
A dostanie się do Sejmu teraz na jesień, czy nie?
Powinien.
O Boże, lepiej nie.
Czyli lepiej bez komentarza.
Bez komentarza. Dobrze by było, jakby zniknął z przestrzeni publicznej.
Żadnego, nie wypowiadam się.
Polityk.
Polityk. Jakie zdanie? Co o nim sądzicie?
Nie wiem, nie siedzę w polityce i wolę się nie wypowiadać na ten temat.
Jesteśmy za młodzi jeszcze na takie rzeczy.
Nie lubię gościa.
A coś więcej pani powie?
Rasista, antyfeminista.
Jest bardzo kontrowersyjnym politykiem i bardzo mnie dziwi, że dużo młodych ludzi za nim idzie, bo dla mnie jego poglądy są naprawdę abstrakcyjne i jakby nie interesuję się nim. To jest taki ktoś, kto istnieje, ale wydaje mi się, że nigdy nic nie osiągnie w polityce jak na dzisiejsze czasy i ogólnie koniunkturę.
Niektóre poglądy ma dobre, niektóre złe.
Janusz nie.
Nie. Czyli zdanie na nie.
Nie, bardzo nie. To jest tragiczny człowiek, który nie powinien być dopuszczony w ogóle do polityki.
Z sympatią.
Z sympatią, tak? A jak pani myśli, na jesień dostanie się do Sejmu, czy nie?
No, raczej nie ma szans chyba.
Dziękuję, miłego dnia życzę.